No i znowu w terenie. Znowu w górach. I na szczęście jest zima. A gdzie dzisiaj? Za kawałek się dowiecie. O, teraz szersza perspektywa. Oczywiście las tam gdzieś w tle jest. I idę sobie dalej. I słonko się pokazało. Było pochmurno. Potem świeciło słonko. A teraz coś tam nawet zaczyna prószyć. O, ktoś idzie chyba. Idę. Cisza, spokój. Jestem tylko ja, las, ścieżka i cel, do jakiego chcę dotrzeć. Aha, coś jedzie. Czasem kogoś spotkasz na szlaku, ale prawie cały czas idziesz sam. No i dochodzę do schroniska P T T K na Turbaczu. Powiem szczerze, droga może nie trudna, jako taka ten szlak. Prosty, ale i tak największy hardcore, że tak się wyrażę nieładnie, w ostatnim czasie w moim wykonaniu. No przy śniegu co jest, to ja was proszę. Nie to, to mi się to nie podobało, tylko jeszcze pada. Więc myślę, że i tak zupełnie przyzwoicie w moim wykonaniu. Wyszedłem ze schroniska, dzisiaj przenocowałem w schronisku. I dzisiaj wali niesamowicie. Mam nadzieję, że się nie pogubię na tym szlaku, bo tu niewiele co czuć z punktu widzenia drogi. I idę teraz na sam szczyt, na Turbacz. To stąd niedaleko, pięćset metrów, ale przy tym śniegu, no, mam nadzieję, że dojdę. Widoków nie będzie żadnych, bo stąd już jak jest, rozmawiałem z ludźmi, to stąd od schroniska w tamtą stronę jest dobry widok, nawet na Tatry, jak jest ładna pogoda, ale to musi być ładna pogoda. Także dzisiaj widoków się nie spodziewamy.
No nie przy tych opadach śniegu. Ale idziemy twardo. Potem wrócę, wezmę plecak. Teraz idę bez plecaka. Tylko raczki założyłem, o, są kolce na nogach. Przy tym śniegu może ten, ale pod śniegiem równie dobrze może być. W końcu jest kilka stopni mrozu. Więc idziemy. Tutaj Turbacz, obelisk jest na Turbaczu. Wichura, jakaś ławka gdzieś jest, coś ten. Widoków, jak mówiłem, żadnych. Tam ludzie wracają do schroniska. Wieje. Także dzisiaj jest fest zimowo. Dzisiaj jest fest zimowo. Ale Turbacz zaliczony. Nigdy tu nie byłem. Trzeba wrócić. Trzeba nie pójść w inną stronę. To jest dopiero poezja przy tej pogodzie. No ale damy radę. Ruch na tym szlaku dzisiaj, co chwilę kogoś mijam. Teraz już schodzę ze schroniska. Kulkę zgubiłem od laski. Laska mi się, nie wiem, gumka mi chyba pękła. Więc wyciągnąłem kijki mam. Mniej osób będzie z daleka widziało, że ślepy idzie. No i tak jedną laską sprawdzam teraz tę drogę. Tak jakbym jednym kijkiem, jakbym laską sprawdzał. No ale czasem się podpierać można. Ładnie, śnieżnie. Skręciłem na zielony szlak. Wczoraj szedłem żółtym, a dzisiaj idę zielonym. A co do odważny świat należy. Po co iść dwa razy tą samą drogą? Prawda, dzisiaj trudniej jest i nieznanym szlakiem, tamtym już szedłem mniej więcej, pamiętam. Ale ludzi chyba sporo jest na szlaku, więc myślę zawsze kogoś tam w jedną, z drugą stronę można będę mógł podpytać. Skręciłem, teraz mam cztery kilometry i cały czas prosto, zanim będzie lekki skręt, więc kijki mam dwa. Tym razem mówię trekkingowe. Do maszerowania. Jednego używam jako kija, drugiego do podpórki, jednego używam jak laski do sprawdzania drogi, więc takie to moje wycieczki zimowe, fantastyczne. Zupełnie inny szlak. Większe nachylenie stoku. Mogłem wczoraj pójść, miałbym ciekawsze wejście. No ale wybrałem jak wybrałem. Dzisiaj idę sobie tym szlakiem. Ludzi się spotyka, czasem narciarzy w jedną, w drugą stronę. Pogada się z kimś. Jak to na szlaku.
A teraz pokażę jeszcze do góry, jak tam stamtąd przyszedłem, teraz od schroniska idę. Dobra, idziemy, nie będziemy się tu odwracać. Wolę być wcześniej, zaczekać. No i coraz niżej, coraz niżej. Idę, ludzi mijam co kawałek w jedną, drugą stronę. Raz musiałem się wrócić, bo zamyśliłem się, ale, ale w ogóle z nawigacji nie korzystam. Nawigacja się odezwała, że mam się wrócić. No to się wróciłem, no. Ale jak ja to w ogóle robię? Wiele z was zapyta, to ja wam tego nie powiem. Po prostu układam sobie mapę w głowie, integruję się ze szlakiem, tak jak teraz, i idę. Po prostu idę. I tak mi się nasuwa teraz taka refleksja w związku z tym. Wiele osób mówi, a ja to nie dam rady, nie, ja to nie umiem, nie potrafię. To nie, niekoniecznie odnośnie tego maszerowania w takich warunkach. Ja rozumiem, są różne predyspozycje. Ja mogę sobie iść tak jak teraz na krótko i wiem, że chory nie będę. Tylko nasuwa mi się taka refleksja, że my często sami sobie nakładamy ograniczenia. Często z góry sami zakładamy, że my czegoś nie możemy, czegoś nie umiemy, czegoś nie potrafimy, że coś nam się nie uda. A dlaczego? A ja niejednokrotnie w towarzystwie pytam, przepraszam, a próbowałeś? A zrobiłaś to? Chciałaś to zrobić? Zaczęłaś to robić? No nie, ale ja nie umiem, nie potrafię. No to mówię, ale jeżeli nie próbowałeś, nie próbowałaś, to skąd wiesz, że nie potrafisz? Może po prostu nie chcesz potrafić. A ja wychodzę z założenia, że trzeba spróbować. Lubię góry, kocham góry. Bardzo dobrze czuję się w górach. Nie mam nikogo, z którym mógłbym podróżować. W ogóle jestem sam. Więc, no, dlaczego miałbym całkowicie z tego rezygnować? Więc organizuję się kijki, laska zapasowa, raczki, inne rzeczy, apteczki i idę. Dojdę to dojdę, nie dojdę trudno. Trzeba też szanować góry, bo góry będą uczyć pokory. Ale dlaczego mam rezygnować? Dlaczego nie próbować?
I to jest ta cała istota rzeczy. No, jeszcze kilkaset metrów i mam skręcić już w osiedle Oleksówki, więc już będę powoli wracał do, że tak się wyrażę, cywilizacji. Bo gadam, gadam tutaj do was, pokazuję drogę, a zgubiłem w szlaku. Ze szlaku. No. Ło! Jakiś kamień wystawał, a to jest pierwszy dzisiaj kamień, który, który pod, poczułem pod kolcami. No, także wycieczka zarąbista. Szlaki może nie bardzo trudne, chociaż trzeba trochę pospacerować, nie mówię, że nie. Ale no warunki no podniosły poprzeczkę trochę. Tego nie neguję. Podniosły trochę poprzeczkę i Marcinek jest z tego powodu bardzo, bardzo zadowolony. A czyż, nawiasem mówiąc, abstrahując od termiki, że wy nie lubicie zimy, tak jak ja, ale czyż widoki nie są piękne? Nie chodzi nawet o perspektywę gór, tylko o tę scenerię zimową. Mm. No dobra. Zatem do następnej wycieczki. Chyba najgorszy na koniec odcinek szlaku nawigacja mi wybrała, bo tym chyba prawie nikt tu nie chodzi. Na szczęście to tylko kilkaset metrów, potem to już będzie osiedle Oleksówki. Ale tu jest masakra po prostu. No dobra, no ale trzeba dojść.